Next target was Dr. Gunther Kreidel, an expert in rocket engines.
Także cześć i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sniper Elite V2.
He was traveling across town in an armored convoy.
Tym razem zagramy sobie misję Konwój Schunbera, czy jak się tam wymawia nazwę tego gościa.
I believed he was carrying documents that would lead me to the V2 production facility.
Okej, weźmiemy sobie taki sprzęcik, jedziemy. Teraz czekam na tego Niemca. Podejdziemy troszkę bliżej. O! Oj, to było niebezpieczne. Oj. Oj, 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 jest niebezpiecznie. Oj, ziomuś, jak mi przykro. O, jak mi przykro, ziomuś. Oj, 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 ding był. Okej. Poradziłem sobie z nimi szybciutko. Tutaj niestety nie było headshota, nie udało się. Tutaj dwóch Niemców ubiłem. Także ja chcę zobaczyć, co tutaj będzie ciekawego. Może znajdę jakąś sztabkę złota. Coś było. O, schowaj się za osłoną. Ale ja się nie chcę chować za osłoną. Nie potrzebuję tego do szczęścia. Moje ziomki. Szukam tej sztabki złota. Tu coś jest. A nie, to jest tylko oświetlenie, lol. Chodźmy dalej. Może tutaj coś będzie. Tutaj gdzieś na pewno będzie. Jest! Znalazłem. Dodatkowy expik. Okej, biegnijmy. Jeszcze nie, jeszcze się nie musimy skradać. Teraz już. Dokument Velord. Verlord. Velerod. Tak, Velerod. Zresztą nazwa jest głupia. Taki rozwalony budynek jeszcze zaraz się zawali. Jeszcze boję tutaj wchodzić. Może tu jeszcze coś będzie? Poeksplorujmy. Albo nie, bo tam jeszcze mnie zobaczą. Przeładujmy. Chodźmy, skradajmy się. Ależ skradankowy motyw. Okej, jest trafienie w głowę. Przeładujmy. I opuść osłonę.
Okej, nikt mnie nie zauważył, jest świetnie. I teraz mój sposób na rozprawienie się z tą misją. Zaczniemy chyba aż od tego pana tak na spokojnie już. O, jak mi przykro, ziomuś. Szukamy na Niemców. No kurde, ten karabin strzela jak po prostu jakieś niemieckie działo. Ja wam kurde dam. O, jak mi przykro! Ohoho! Jak mi przykro, ziomuś. O, że się trafić ja mogę, będzie headshot! Ding! Nie było dingu. Oj, będzie headshot! Ding! Skąd on do mnie strzela? A, bo zaraz tutaj wejdą jeszcze. O kurde, to nie wygląda zbyt ciekawie. Oj, ziomuś, jak mi przykro, ding! Boję się, że im zaraz tędy wejdą. Jeszcze tutaj przygotuję, więc jeszcze sobie przeładuję karabinera. To na niego pokampię, ziomka, który tutaj będzie wchodził. I później szybko zmienię na dwójkę, aby go wykończyć z Thompsonika. No ziomuś, chodź, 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 chodź. No ziomuś, czekam na ciebie. Gdzie jesteś, ziomuś? Tu mnie ostatni raz widziano.
Oj, ziomuś, jak mi przykro, ding! Oj, ziomuś, jak mi przykro, co będzie, gdzie go trafi? O, na wylot. Cała szczęka rozwalona. A ładuję mu po głowie, ale coś... No wreszcie, wreszcie jakoś trafiłem. Uuu, coś mu rozwaliłem, jakąś kość chyba. Ten karabinek jest naprawdę zajebisty. Żeby to już wszyscy? Wiem, że tam gdzieś będzie jeszcze snajper, z którym też będę sobie musiał jakoś poradzić. Tu jest ten ziomuś. Oj, tak w nosek! <laughs> Ideal, czy będzie idealnie między oczy? O, nosek rozwalony, ziomuś, jak mi przykro. Mogę już biec, tak, już biegnijmy. Ominąłem patrole uliczne, na pewno. Welrold, przeładujmy. Nie ma czasem 7 naboi? Nie. Jakieś samolociki. Okej, możemy przebiec. Słyszę jakieś pieski. Jaki piesek, tak sobie jakieś orki pewnie. Ho, ho, ho. Dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy tędy. Ja będziemy musieli ubić jednego szwoba, jakiegoś generałka. Czy kogoś innego. Ja tylko zobaczyć tego szwobka. Właśnie go teraz widzicie, ok, zaznaczymy go sobie. On tu miał, kurde, ciekawą broń.
Po cichutku. On się mój padł. Tam widzimy aż trzech Niemców. Jak widzieliście, było dwóch za jednego, ale dwóch przeszło przez jednego, drugiego trafiło. A tu jeden szwabek mi uciekł tam. O ziomuś, jak mi przykro! BUM! I po wszystkim. O ile mi wiadomo, to jeszcze tutaj dwóch Niemców powinno przyjść za chwilkę. O właśnie, dwóch Niemców. Karabinera. Okej, Thompsonika muszę wziąć, tutaj zaraz przyleci ten Niemiec. Pewnie. Pewnie, <laughs> hehe. Ale specjalnie powiedziałem pewnie. Spadaj, ziomku. Okej, wstańmy. Przeszukajmy jeszcze gościa. Zapierdzielajmy sobie snajpereczką. Dobra, okej, chodźmy, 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 chodźmy. Obawiam się, że za cicho mówię. To ziomuś jest gdzieś tam.
O ty. A wiecie co? Chcę dostać więcej punktów. <laughs> To było dobre. Wiecie co? Chcę dostać więcej punktów. Tak już, tak żeby było jak najdalej od tego ziomka. Widzę go tutaj, o kurde, bo nie wiem, czy go tutaj widzę. Muszę wejść chyba na górę, aha, tylko z góry, kurde, tracę jakieś 2 metry. Tutaj przez to okno widać, że sobie kucnę. Widzę ziomka. Ale przynajmniej gdzie jest ziomek, muszę poczekać, aż się to wszystko uspokoi. <clears throat> Ja chcę tak strzelić, bo tak dostanę mało punkcików. <laughs> A ten Verlord dziwnie wygląda. Okej, już. Oj, ziomuś, jak mi przykro, ale siadło będzie w szyję. O! A mało punktów, tylko 1370. Pewnie źle trafiłem. Biegnijmy. Czy on tak krótko może biegać na sprincie? Zbierz ładunki wybuchowe. Okej. To jest tak, że zabieramy ładunki. Tutaj podłożymy, tutaj rozwalimy czołg tym ładunkiem. Tak jest, to jest właśnie moja taktyka. O, jak mi przykro. A, ależ mi przykro.
Już żeście wszyscy poginęli. Biegnijmy, biegnijmy, podróżuj ten ładunek. Space. Okej, i biegnijmy. Weźmy sobie Thompsonika. Albo nie. Karabinera. Już się tam udaje, już się tam udaje. Szkoda, że tutaj drabiny nie ma. Bym sobie tak wyszedł. Chodźmy. Bo nie tu jest może ta sztabka złota. Nie ma tutaj nigdzie. Już się skradajmy, weźmy sobie Warlorda. Ja mi przykro. Ciekawe, czego mogę po prostu przeszukać na siedząco. O jak. Jaka mina! <laughs> Dobry ziomuś. Dobrze, okej, szukamy kolejnej złota sztabki. A piernicze, to było niebezpieczne. Jeszcze nie postrzegłem, a nie, tego raczej teraz już nie będzie. Okej, jest. Szopski sniper. Wal się, ziomuś. Nie miałeś żadnych szans w pojedynku snajperskim, ależ padł. Ale go wyciąłem. <laughs> Ziomuś nie miał żadnych szans. Przeszukajmy zwłoki, okej. Valerold. Tu jest, nie ma tu nigdzie na pewno jeszcze jednej sztabki. Co tu jest? O, aha, maska gazowa. Ale po co mi tu maska gazowa? Może tutaj za drzwiami będzie coś? Też nic nie ma. Okej. Weźmy karabinera i chodźmy. Chodźmy do góry. Tędy też mogę w sumie iść, ale pójdę jeszcze tutaj. Będę eksplorował. Nie mogę tutaj naprawdę do Thompsona wziąć amunicji? Nie mogę.
Przecież tu gdzieś po... Jest sztabka! Jest i druga sztabka. Dobrze, okej, chodźmy. Okej, wchodźmy. A dzisiaj wieczorem jeszcze się powinien pojawić odcinek informacyjny. Powinien. I się pojawi, bo dzisiaj go będę nagrywał. O, jakiś kolejny szwobek. O, jeszcze trafiłem w ostatnim momencie! O, jak mi przykro. Szwabski pojazd pancerny został zniszczony. O, jak mi przykro. O, jak mi przykro. O, ale siadło. Okej, tamten ziomuś już padł. Okej, ziomuś, papa, dobranoc. Dobranoc. O kurde, jej czołg jedzie. I po co im tych czołgów? Tak bym we mnie trafił. Okej, ziomuś, zniszczymy wam czołg? Jebut. Okej, ziomuś, papa, headshot. Uhu. Ziomuś, widzę cię. Nie zostanie, żeby strzał w łeb. Uhu, jak mi przykro, ziomuś. Bo się mogę nauczyć wszystkich części ciał strzelając z tych ziomków. Teraz będą mi ziomki z tamtej strony przychodziły wszyscy. A i nie było jednak dingu. Nie było dingu niestety. Oj, tutaj też nie było niestety dingu, bo nie mam tej fajnej czapeczki.
Nie było dingu znowu. Wreszcie będzie ding! Ding! Uhuuu! Jakby przykro ziomuś. Skąd ziomuś, skąd? Stąd? Gdzieś? Zresztą tu już tu nikogo nie ma. Może jeszcze wstanę. Jeszcze gdzieś ktoś powinien być. Aha, tutaj też mam miejsce do strzelania, ale jaja. <laughs> Tutaj powinienem... Ziomuś, tak się nawet wykończę. <laughs> Gość, wiesz co, żeby jeszcze było śmiesznie, to cię tym Warlordem wykończę. Wal się, ziomuś. Tu jeszcze ktoś jest. Ale gdzie? Oto jest pytanie. Gdzie tu jeszcze ktoś jest? Lul, tędy też mogę zejść. Nie, nie wiedziałem, że tędy można zejść. Jamuncia. Tak, będzie więcej expa. No to już nikogo nie ma. Raczej na pewno tu już nikogo nie ma. Jeszcze Thompsonika. O kurde.
Uciekajmy, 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 ile mamy sił w nogach. Uciekliśmy. Kurde, dobra, nieważne, nieważne, nieważne. Ale ten odcinek był naprawdę interesujący. 26 tysięcy. Kurde, do rekordu 4000 punktów mi zabrakło. No i odcinek 26 minut. Słaby ten odcinek. Znaczy nie słaby odcinek, tylko słaby wynik. Dobra, także w tym odcinku to by było na tyle. Teraz od razu się biorę za nagrywanie kolejnego odcinka. Jeśli się wam spodobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, pozytywnego komentarza oraz subskrypcji na mój kanał, aby być na bieżąco z wszystkimi materiałami. Ja już się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, na razie.